Jebany internet.
No dobra, ej, dawaj, ja będę grifował Zbawiciela, dawaj Puzon.
<laughs> 3,
Czekaj. No dobra, dawaj.
2, 1.
<laughs> Napiszę mu, o kurde, o kurde.
Co wy robicie?
Sorry. Ej, weź mnie odmutuj, szybko!
Chuja,
Szybko odmutuj mnie!
Co do chuja?
Zniszczyłem ci dom.
Kurwa, czemu nic nie ma w skrzynkach?
<laughs> Przepraszam, Zbawiciel.
Pierdalaj jebana, kurwa, a nawet nie mam na ciebie wyspy. Kurwa, Beduinie bez zębów.
Zbawiciel, przepraszam.
Ja pierdolę. Spierdalaj! Kurwa, idę ci nasikać na ten chujowy mur.
<laughs> Zbawiciel.
Ja pierdolę. Wszystko ze skrzynki, no kurwa, wiesz ile tam było. Jeszcze źle, kurwa, jest poustawiane to drewno.
<laughs> No przepraszam.
Kurwie mnie ta gra, wychodzę z serwera, spierdalaj. Kurwa, jak ja mam tak grać i się rage'ować, bo zaraz mi coś usuną. Kurwa, griefer jebany w trzy luty.
Wyszedł? Wyszedł.
Tak!
<laughs>
O kurwa.
Ja pierdolę. <laughs> Dobrze, Puzon.
Dołączył, dołączył.
Dołączył. Ej, dawaj lejemy chłopa. Ja go, czaisz, bo on ogólnie wyszedł za ten teren, nie? Miał 4 HP i chciałem go zacząć napierdalać, tylko że był na jakimś kuboidzie obsranym, nie? Aby już kurwa zginął, to już w ogóle bym miał bekę. On ma żelaznego seta, tylko... Ej, Puzon, daj mi szybko tarczę. Jak się robi tarczę?
Ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam.
Jedno żelazo i drewno.
Zadymek, bombard z góry, za tobą, za tobą, za tobą.
Dobra. Ja go zacznę napierdalać. Jak się używa tarczy? Prawym, dobra. Gdzie on jest?
No u góry jest.
Nie mogę, kurwa.
Faktycznie. Zbawiciel. Chodź. Ja go
Ale tak szczerze to, że mu skrzynek wszystko wyjebało, to nie było zaplanowane.
<laughs> No i chuj, ale to jeszcze lepiej.
No wiem, bo...
Znowu rozjebali mi dom.
Kurwa.
Bim.
Ja.
Chodź, bawiciel.
Czego kurwa chcesz?
No chodź.
Skanerzy dzieci.
Ja w tej wiosce.
Dam ci diamenty.
Chuj mnie obchodzą diamenty.
No, przeprosiny ci dam, chodź.
Wszystko.
Chodź, bo ja mam skrzynkę w tamtej górze.
A, ja wiem, na czym to Spierdalaj.
<sighs> Co spierdalaj, chuju?
Przynieś mi na ten, na moje kuboidy. Bo ja wiem, że chcesz mnie wyprosić z tego, za kuboidy, żeby mnie jeszcze zabić.
Nie umiem. Jak cię kurwa zabić? Jak ja nie umiem zabijać.
No normalnie. Kurwa, masz cały diamentowy set, a jestem w zbroi żelaznej.
Nie, to tylko taki kolor jest, bo Puzon mi przefarbował.
Tak, tak.
Tak, tak. Przefarbował.
Ja.
Ja pierdolę.
<laughs> Czemu masz tylko 16 HP?
Nie wychodzimy z tego serwa.
Ja spierdalam z tej wioski. Albo z serwera. Kurwa, jest śmieszne, śmiech na sali.
O Bambo, zostawiłeś latarnię, jajko, surowego kurczaka, ziemię, żwir. Piecyk. Kurwa, tak, bania ci padła! <laughs> No nie, chuju! Mogę lawę postawić.
Ja wiedziałem, kurwa.
<laughs>
Nie, ty jesteś spierdolony.
No chcesz, to tepnę ci do mnie po prostu.
Kurwa, nie ma po co. Straciłem wszystko.
Aha, no to...
Nie chcę mi się od nowa zaczynać.
A co miałeś?
Pierdolone 24 diamenty. Enchanting table. Jebane 26 TNT. Specjalnie na ciebie było, żeby zrobić armatki i podpierdolić ten mur obsrany.
O Jezu. Wiesz, że armatki nie działają na kuboid? <laughs>
To już nie mój problem.
No to chuj, to ja też spierdalam.
Ale Rangery 2.
Kurwa.
No jak jesteś kurwą jebaną, no to widzisz.
Olek, kto dzwoni?
<laughs> Idźcie płakać o domek w Minecraft. <laughs> Ej, wyjebcie chociaż te kuboidy, jak już sobie poszliście.
<laughs> A nie takie gówno zostawiacie.
No serio.
Bez kitu.
Jakieś pobojowisko, kurwa. Byście posprzątali po sobie.
Ludzie chcą tu mieszkać, chłopaki.
No. Niby zbawiciel, ale sobie nie chce posprzątać po sobie. <laughs> Ja pierdolę. Igor, to było super. O Jezu.
Pamiętasz, ty mam siłkę, kurwa, dwójkę w ręku.
No ale nie wiedziałem, że to jest teren. Chciałem cię klepnąć.
Jaki młyn.
Ej, to było piękne.
Jaki młyn.
Ej, czemu wicia w chacie można budować? Tam na dole, zobacz, Igor.
Nie wiem, nie, Wiciowi nie psuj, Wiciowi nie psuj. Bo Wiciowi robię
No nie.
Munia.
przecież...
I tak Wiktor tam pójdzie coś
Wicio...
Bo Wiktor by ci jebnął w szkole.
No to czemu ty na mnie jebniesz w szkole? Przecież Czarnkowi, w sumie nic nie zrobiłem.
<laughs> Ja pierdolę.
Halo!
Zatkało go.
Kurwa, ciebie zatyka, stary.
Czemu płaczesz o domek w Minecraft?
Kurwa.
<laughs>
Patrzę do kurwa żaden domek. Mnie po prostu jebie ta gra.
Czemu płaczesz o domek?
Ja gram z creeperem jebanym.
Czemu płaczesz o domek? Ale dlaczego? No to czyli płaczesz o domek.
Bo kurwa idioto czas traci spadł.
Kurwa, mógłbym sobie ten zrobić domek kolejny, ale po chuj tracić czas, już wolę iść grać w CS-a.
<laughs>
Kurwa się nie da.
Jaskinia, Puzon, ty masz jaskinię u siebie w domu. Siema, cyksior. <laughs>
Ej, ktoś mur rozwalił.
Widzę właśnie. <laughs>
A co ty zrobiłeś za dymek?
Co? Nie, to nie ja. Ja mu rozwalałem chatę. Patrz, mogę kurwę spalić. Nie mogę go bić, ale mogłem cwela spalić. Widziałeś to? Tego samotnego wilka.
Ja pitole. Tyle dirta poszło się walić.
Serio, nie? Czemu ten kurwa cwel mnie może bić?
To jest twój teren, jak rozwalisz na chwilę swojej gąbkę,